Ogromna rzesza kursantów ma problem z prawidłowym ustawieniem lusterek. Jak ustawić sobie lusterka? Lewe lusterko sugeruję ustawić tak, żeby widzieć jak najdłuższy odcinek do tyłu, żeby widzieć, w tym wypadku sobie ładnie stoimy na prostym odcinku, żeby widzieć lewy pas jezdni bardzo daleko, żeby troszeczkę w lusterku mieć yy, tył, tylne drzwi, tył samochodu. Dzięki temu będziemy mogli przy parkowaniach, przy manewrach ocenić yy, gabaryty samochodu, mieć lepszą orientację przestrzenną. Yy, nie celować lusterkiem zbyt w dół, bo nie będzie widać wtedy daleko do tyłu. Nie celować w niebo, bo niebo nam niepotrzebne, potrzebna nam droga. Tak, żeby siedząc sobie wygodnie na wprost, oczy, yy, kiedy zerkniemy oczami w lusterko, żeby widzieć ten boczek samochodu i jak najdalej do tyłu. To samo prawe. Prawe, w prawym lusterku troszeczkę tylnych drzwi, tylna klamka, yy, żeby widzieć prawy krawężnik lub prawy pas, jeżeli jedziemy środkowym. Też gabaryt samochodu bardzo przydatny przy parkowaniu, yy, przy parkowaniach i przy wykonywaniu jazdy pasem ruchu do przodu i do tyłu. Przez środkowe lusterko, przez wsteczne lusterko. Lusterko wsteczne ustawiamy sobie tak, żeby widzieć przez środek tylnej szyby bardzo daleko do tyłu. Zupełnie w sam środeczek tylnej szyby, jak najdalej, jak największą odległość do tyłu.